Jingle bells, jingle all the way.
Nie znam słów, nie znam słów, ale wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Smacznych, zdrowych, rodzinnych. I wszystkiego dobrego w nowym roku. Dla wszystkich Hajnowian życzenia świąteczne, noworoczne.
Dla wszystkich Hajnowian i okolicy życzymy wesołych świąt, zdrowych, spokojnych, rodzinnych, smacznych i ciepłych przede wszystkim.
Okolicy. Przepraszam, okolicy. Smacznych, cieplutkich i pełnych miłości.
Wszystkiego najlepszego!
Tak jest.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności w nowym roku, i świątecznej i noworocznej.
Zdrowie przede wszystkim, nie?
No, Andrzej, teraz ty coś powie.
Zdrowie najważniejsze.
Najważniejsze zdrówko takie.
Dlatego proponujemy zdrową żywność tutaj u siebie, bo mamy zupę gulaszową z jelenia.
Życzę dużo, dużo zdrowia przede wszystkim, bo to jest najważniejsze. Pomyślności, szczęścia w rodzinie, zadowolenia z wykonywanych czynności, pracy i spełnienia marzeń.
Co możemy życzyć na święta wszystkim? Proszę. Zdrowia, szczęścia.
Pod choinką czego?
Prezent. Dużo prezentów od Mikołaja.
Przede wszystkim zdrówka.
Zdrówka.
Tak, radości, żeby wszyscy byli szczęśliwi.
Miłości.
Tak.
Miłości.
E, miłości, tak, spełnienia marzeń.
Spełnienia marzeń. Żeby spełniali swoje, nie?
Opowiadaczkę. <laughs>
Takie marzenia.
E, marzenia swoje drobne, większe. E, szanowali się nawzajem, byli dobrzy dla siebie.
Kochali.
Tak.
Kochali się.
<laughs>
I czynili też dobro, co?
Oczywiście.
Wspólnego spotykania się bodajże przy szklance wody i herbaty, tak jak było kiedyś.
Nie jesteśmy tak już otwarci, jak kiedyś.
Tak jak było kiedyś.
Tak.
Bardziej zwykłej rozmowy, zwykłego posiedzenia przy szklance herbaty lub wody.
Zwykłej rozmowy, zwykłej rozmowy.
Bo tutaj w tym momencie to pieniądze to, to nie wszystko.
Nie wszystko.
W zasadzie, no tak, pieniądze. Taka życzliwość, spotkanie się, pogadanie, zdrowsze niż iść do lekarza.
Wszystkiego najlepszego wszystkim hajnowianom, dużo zdrowia, szczęścia i radości.
I dla Was również, żeby ten rok był lepszy, spokojniejszy i ciepły.
Może lodówki wezmę.
Usłyszeć dobre słówko na święta i życzenia świąteczne.
Dobre słówko, dobrze, dziękuję. Bardzo y, dużo zdrowia i słodyczy Krysia życzy wam wszystkim.
We wish everyone a very, very happy Christmas. Happy Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas! Yay! We I also wish the best wishes.
Dreams will come true.
Żeby wszyscy mieli najlepsze święta na całym świecie.
Chodzimy do Was z ciasteczkami, akcja pierniczki. Dziękuję. Za darmo, proszę. To my same piekłyśmy. Proszę. Serduszko. No wszyscy piekłyśmy, tak.
Wszyscy razem, tak? Oczywiście ja też jednego. Dziękuję ślicznie, najmniejszego. Zdrowia, szczęścia i słodyczy, miłości rodzinnej i spokoju.
Dużo zdrówka, wszystkiego najlepszego, żeby było, żeby było jak najlepiej, żeby był spokój w, nas, w ogóle wszędzie w świecie, a w naszej ojczyźnie w Polsce. Czekamy tylko spokoju, jak będzie spokój, to będzie wszystko bardzo, bardzo dobrze i będziemy pierniczki mieli, święta i wszystko.
Życzymy wszystkim zdrowych, wesołych świąt i wesołych uśmiechów. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Życzę wszystkim hajnowianom pięknych, wspaniałych, ciepłych, rodzinnych świąt spędzonych w takiej pięknej, białej atmosferze, jak teraz mamy. Nie kłóćmy się, bądźmy szczęśliwi i będzie fajnie.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka na te święta. Kupującym życzę udanych zakupów, a sprzedającym hojnych klientów. Wszystkiego dobrego.
Czy pan złoży życzenia hajnowianom?
Od ręki.
Od
Hajnowianom tak, ale dla rządu i dla, dla rządzących w żadnym wypadku.
Ona,
No co, spokoju, żeby było.
Zdrowia przede wszystkim.
No wszystkiego.
spokoju, Miłości, tak.
No, czego można życzyć? Tylko zdrowia przede wszystkim w dzisiejszych czasach.
Niezapominajka życzy wszystkim hajnowianom zdrowych, spokojnych świąt i przede wszystkim dużo, dużo miłości w sercu i empatii dookoła.
I aby następny rok był lepszy od poprzedniego, żeby każdy się rozwijał, każdy czerpał jak największe korzyści w następnym roku. No i no przede wszystkim zdrowie, tak? Bo, bo bez zdrowia to nic się nie osiągnie.
Szczęścia, zdrowia i, i wesołych świąt.
Sanki dzwonią dzwoneczkami, dzyń, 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 dzyń.
Jaka piękna sanna, paska raźno koń, krzyk rozbija kopytami.
Sanki dzwonią
dzwoneczkami, dzyń, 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 dzyń.
Peace on earth.
Życzymy miłych świąt i dużo dobrego jedzenia. Tak. I szczęścia. I co jeszcze można życzyć? No i jeszcze miłości. Tak. Dużo. Dużo, dużo. <laughs> Dużo. Najwięcej.
O, dziękuję.
Życzę bardzo, bardzo dużo radości, uśmiechu, miłości. Dzielmy się wszystkim, co mamy z innymi i kochajmy się wzajemnie.
Chciałem złożyć serdeczne życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszystkim hajnowianom, szczególnie akcji Hajnówka.
A życzenia po naszemu?
Tak.
Всього dobrego w nowym nadchodzącym roku. Wszyscy szczęśliwo żyli. A ja pamiętam kiedyś takie, takie stare jeszcze takie życzenia, które ludzie wypowiadali na wiosce, nie? Jak to szczodrego wieczora. Wszystkim wam życzę.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego.
Życzę też tym sprzedawcom, żeby dach był dłuższy, tak jak chcieli. No, to życzę odśnieżonych chodników.
My życzymy zdrowych, spokojnych świąt, życzymy dużo uśmiechu, życzymy, żebyśmy w te święta byli razem nieoddzielnie, nie przez telefon i nie przez Skype'a i żebyśmy się więcej uśmiechali i mniej smucili.
Rozdaliśmy wszystkie pierniczki, kochani!
Dużo miłości, dużo zdrowia,
szacunku i zrozumienia.
Dużo akcji w Hajnówce.
Życzliwości.
Dużo dobroci. Żeby nam się chciało.
Mało kłótni.
Dużo pozytywnej energii.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what's fun is to ride in an open, open sleigh. Hej!
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!